Witam z tej strony Matynas.
User joined your channel.
Aha, dobra.
No nie wierzę.
User was moved to your channel. User was moved to your channel.
O ja.
No jestem.
Dobra, dobra, dobra. No, a dziś ze mną jest Oiika i Husarz.
Siema.
Siema. Aha, to to mogłeś powiedzieć, że jest nagrywanie.
No nie no, tak, włączam nagrywanie, witam z tej strony i nagle cały test się odezwał, tysiące wiadomości, komunikatów i tak dalej.
To wyłącz sobie te powiadomienia na czas nagrywania.
Nie.
To chwila.
Nie, bo lubię się...
Hey, wake up.
To, to jest bardzo miłe. A, dostaję.
User was moved out of your channel. User was moved out of your channel. You were moved.
Mhm.
Lepiej?
<laughs> No, nadal mnie denerwujesz tym dźwiękiem.
<laughs> O, jest ten Alienware. Serio, on ma być taki dobry? On jest słaby.
Team has captured the top fusion tower.
On jest słaby.
Your fusion shield is now active.
Tak, i możesz zaproponować ludziom swojego robota, Husarz.
Middle fusion tower.
Dalej. Reklama leci dalej.
Zapraszam Was do kupna robota Fast Destroyer M K dwa zero. Jest to dobry robot, który idealnie się sprawdza w kooperacji. Ma dobry pancerz, ma wiele gąsek, dzięki czemu jest bardzo mobilny i możecie w razie czego szybko uciec.
A.
Dziękuję.
No. Ale Oiika, nie musisz mnie zostawiać, ja chcę wycofać, nie?
Czy chciałeś, czy chciałeś jeszcze coś powiedzieć?
<laughs> Sorry.
To jest tak długie, że to mi się ciężko kieruje ogólnie.
To się bierze?
Co?
Ojej.
No może od razu pojedziemy im reaktor zjechać. Tak po drodze mamy.
Okej.
Skoro nalegasz.
Wow.
Tam na dół polecieliście, mówicie górą?
Tak szczerze powiedziawszy, to to H tak dziwnie wygląda.
No troszkę, ale trochę przypomina lądowisko dla helikopterów.
A, o, snajper w nas celuje. Wow.
Nie mam medyka, nie pomagałam.
A ja nie mogę wycofać się.
Przepraszam, mogłeś powiedzieć, że się chce wycofać. Ale jesteśmy teraz oto- otoczeni.
Tak, jakby.
Całe szczęście, że macie to, tą plazmę w tym czołgu.
A i tak mam.
Dobra.
No jak zawsze bomber nad wami idealnie.
Wow. Czekaj, bo tam dwa te roboty są.
No Oiika, wycofujemy się.
Sorry, tam do góry patrzyłam.
<laughs>
Się nie rozdwoję, nie?
Dobra, to jednak był zły pomysł, tak się wpierdzielić we wszystkich.
No. No i zginąłem.
Jak to?
No tak to. Bo ktoś mnie z boku, z boku, Boże, z przodu wyblokował.
Kto ci pozwolił? Kto ci pozwolił?
Przy spawnie, przy spawnie naszym było to alien gówno.
Ale Ha.
Aha.
O.
A ty dajesz radę?
Ja? No, jeszcze tutaj.
A, no tak, bo już wszyscy na razie.
Dawaj, dawaj, salwą w niego.
Nie.
Już!
No.
No nie, skrył się za, za skałą. No, co za typ.
Znowu to alien gówno. I drugi raz zjechane. O, i zaliczyło mi killa za niego.
Góra jest.
Wiem.
Hey, wake up.
Samolot. O, spadał już.
Tomek ciągle będzie mnie tutaj pukał. <laughs> Nie głupio to zabrzmiało, ale ciągle mi wake upa robi. Mnie to zaczyna troszkę denerwować.
No, te, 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 nie wychylaj się.
Naszą wieżyczkę tam jadą, więc jedziemy.
Na tą wieżyczkę.
Aha, dostałem za nami. Znowu alien gówno.
Już. Już.
Że ja se tu radzę, nie by jeszcze mi killi.
Przepraszam. Ale po prostu uczę się od niektórych zabierania killi też.
A, ojka. No to jest mistrzyni.
No nic nie wiem.
Ale mi, nie chodziło mi o ojkę.
Ta? O, o plagę.
Nie chodziło mi o ojkę.
<laughs> O plagę.
O plagę te też nie.
To nie wiem.
Ciebie.
Ode mnie? Ja i branie killi, gdzie ja? Ja po prostu nawalam we wszystko, co się rusza, więc... <laughs>
O, reaktor nam cisnął. Ohoho.
Ja, ja pojadę sobie.
Odważnij. Chodź, idziemy po tą wieżę.
No właśnie ja tam chcę dojechać do was.
Aha!
Znowu, znowu. Oj, ale, ale słabo zespawałeś to tamten słab. Oj.
Tam słabo zespawałeś.
No czekaj, bo nasi se nie radzą.
Ja? Nie.
Jakiś czołg tam wyjechał. To tak obserwuję, co oni tam robią.
Nie obserwuj, tylko strzelaj.
Dobra. Chcę być pełn, pewny swojego strzału.
Takie trzy czołgi jak jadą. To jest wręcz genialnie. O, pięknie. Pięknie.
Snajper.
Kto to we mnie strzela?
Dobra, zawracamy.
Poczekaj, zrobię mu takie...
No.
Aj, niech strzela, niech strzela. Aj, za tarczę wjechał.
Nie, schował się w bazie już.
Ale na górce... O, ja, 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 latający.
O,
Nie lubię tego typka latającego.
Gdzie mamy medyka?
A ja im się tutaj wbiłem już na bazę. Nie no, spoko.
Nie, jeszcze nie, to dużo ich tam lata.
Zginąłem.
Ja bym się im wbił na bazę. No. To po taką wieżę iść, no.
To przejmuj, przejmijcie wieżę.
No już idę.
Poczekaj, bo ja nie będę się rzucał za gościem, bo tu snajper i wszystko jest.
Lecę, pędzę.
A...
Mati tam jest blisko.
O, bo, bo przynajmniej macie level wyżej ode mnie.
Nie wiem, teraz takie surprise? A teraz się zdziwił, chciał wyjechać i mnie dobić.
No to zobaczę takiego drugiego samego czołga.
Uwaga.
Ten latający koło mnie już zaczyna denerwować.
Wkurza mnie, ja też.
Poczekaj, ja tutaj pojadę, bo tutaj pan snajper jest. Aha, i jeszcze strzeliłem w skarpę przed nim. O, i drugi pan snajper.
No nie wierzę.
Aha. Dobra, naszą wieżyczkę tam jadą. Dobra, teraz już mu nic nie zrobię.
Jezu, ile ich tutaj jest.
Ojka, no nie pomogę ci się tam nie rzucę, nie?
Wiem.
<laughs>
Ale ja tylko mówię, ile ich tutaj jest. Nie wołam.
O, alien gówno, husarz, lejemy.
Okej.
Myślałem...
Ciśnij tamtego czołga.
Nie wiem, myślałem, że weźmiesz, więc nie dobijałem go, ale o, ominąłeś sobie i pojechałeś dalej, więc...
O. No bo chciałeś, żeby cisnąć al- alien gówno, no. No to cisnę.
<laughs> No czekaj, bo coś mnie tutaj chciało zajechać od tyłka, ale...
O, proszę bardzo.
No czekaj, ten latający.
Ale jemu wystarczy odrąbać śmigło i już. O.
Już leci.
Już leci w dół. O. Jeszcze w locie
Tak, ja sobie tak stoję, on do mnie nawala, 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 się odwróciłem i, no, i zginął. I znowu coś do mnie nawala, snajper.
snajper. Przed bazę. Dobra, jadę.
Tak, górą polecę.
Okej. Ja wjeżdżam przez środek.
Nie, lewą górą. A... Ojka prawą leć, <laughs> ojka prawą.
Nie, bo tam wszyscy pojechali prawą.
No i jedź im pomóż, no bo...
Tam ci pojechali, a nasi nie, to co ja będę.
Nie, jak to przecież nasi też tam byli.
O kurde, ej, ska skapnęli się, że, że wjechałem.
Byli.
No u mnie też ci powiem. No tu się wszyscy do mnie...
Aha.
Wszyscy się u mnie zjawili na...
O, o!
Zgadnijcie, kto mnie rozwalił.
Alien gówno.
No.
Leję go.
Ale wstyd.
No teraz już mu nic nie zrobię, bo mają tarczę.
Otóż to chociaż postrzelam sobie. Ja chociaż w reaktor im postrzelam, to go zabijam. O.
Fusion tower is under attack.
Ja mam trzynaście killi.
No.
Jednak siła ognia jest spora, jak salwą wlatujesz w każdego tak na czołówkę.
No widzisz, postarałem się zbudować to, nie?
Polecamy robota, nie cały milion kosztuje.
No i kosztuje osiemset sześćdziesiąt tysięcy chyba.
Tam osiemset coś, nie?
Your top fusion tower is under attack.
No, osiemset coś tam.
A robot naprawdę jest dobry.
Bardzo dobry.
Tylko że trzeba mieć setny level, żeby nim grać.
Bo wykorzystuje maksimum C P U.
To jest...
Fusion tower is under attack.
Ale są też tańsze wersje.
Ale za...
Tak, zawsze.
No to Fast Destroyerów i tych wszystkich jest pełno tam.
Każdy coś dla siebie znajdzie.
A jak nie znajdzie, to tylko napisaj do husarza, on bardzo lubi budować te <laughs> Fast Destroyery.
Gąski.
Wszystkie wersje.
No gdzie jest tam typek? O, uciekł. Dobra, to jak przejmiecie tamtą... Aha, zginęliście.
No, ja się to...
Nie.
Protonium crystal is nearly destroyed.
Dobra.
Coś tu jest u nas?
Ja u nas nikogo nie ma.
A nie.
A to nasz koleś siedzi na reaktorze.
O nie, to ten typek. Ej, ten typek z tych jednostkami w helikopterze to jest jakiś naprawdę nieogarnięty.
Ten snajper cię widzę denerwuje.
Nie? Co ty? Ja go nawet nie czuję. A mam pięćdziesiąt dziewięć procent robota. Naprawdę, ja go...
O, ja się za bardzo trochę wpierdzieliłem, że tak powiem.
Damy radę.
Helikopterek mnie tu pokara zaraz.
Oj. Co? Co?
Helikopterek, no. No. I pojechał, <laughs> pojechał mnie ten. Zostało mi, nie wiem, czterdzieści procent H P i się cieszy, że mnie zniszczył, bo zajechał mnie od boku. No weźcie, straćcie jakąś wieżę i ją przejmijcie tak, żeby on się szybciej zrespił.
A?
Tak, tak.
Nie. Za, za późno już.
Aha.
O. Późno, bo już koniec.
Jej.
Proszę, G G.
O, piętnasty level dobiłem.
O, świetnie. <clears throat> Brawo, ładne wyniki. O, i pierwsze trzy miejsca. Genialnie.
No.
Tak.
Więc ładnie dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia. Na razie.
Pa.
Trzymajcie się, hej.